Szczególnie tych, którzy tkwią w różnego rodzaju nałogach. Szczególnie tych, którzy są pełni pychy, zarozumiałości i dumy. Którzy są bogami dla siebie i chcą kreować swoje bóstwo i boskie uwielbienie dla siebie u innych osób. Kiedy zaczynamy się o nich modlić, bardzo często ci ludzie będą doświadczać trzęsienia ziemi w swoim życiu. Wszystko będzie im się walić. To dobrze. Dobrze, bo chodzi o to, żeby spokornieli na maksa. Żeby już nigdzie nie mieli możliwości bezpiecznego trzymania się człowieka czy swoich układów, pieniędzy, zdolności, talentów, żeby mogli z głębi serca zawołać: Boże, ratuj. Tylko Ty możesz mi pomóc. Proszę. To uniżenie, nie? To uniżenie. Czasami to wywyższenie będzie od razu. Czasami będzie tak, jak mówi święty Piotr.